Jeśli Annabelle Minerals to polska królowa minerałów, to Lily Lolo jest jej szanowaną, brytyjską kuzynką o globalnej renomie. Obie marki łączy ta sama filozofia: czysty skład i pielęgnacja. Ale diabeł, jak zawsze, tkwi w szczegółach. W wykończeniu, w stopniu zmielenia, w odczuciach na skórze. To właśnie te niuanse sprawiają, że jedne kobiety zostają fankami polskiej marki, a inne oddają serce brytyjskiej. Jeśli zastanawiasz się nad Lily Lolo, to prawdopodobnie szukasz czegoś, co jest synonimem naturalnego, nagiego makijażu. Przeanalizujmy zatem tego kultowego zawodnika. Brytyjska sztuka naturalności. Czy podkład Lily Lolo Mineral Foundation to twoja lepsza skóra w słoiczku? W świecie makijażu mineralnego są marki instytucje. Lily Lolo to bez wątpienia jedna z nich. To brytyjski brand, który zdobył serca kobiet na całym świecie obietnicą nieskazitelnej, ale wciąż naturalnie wyglądającej cery. Ich flagowy produkt, Mineral Foundation SPF 15, to dla wielu pierwszy i ostatni krok w poszukiwaniu podkładu idealnego. Czym ten drobno zmielony pyłek różni się od konkurencji? Czy słynna kremowa konsystencja i satynowe wykończenie to marketing, czy fakt? Zanurzmy się w świat jedwabistych minerałów z Londynu. Rytuał świadomości. Czym jest podkład Lily Lolo? To klasyczny, sypki podkład mineralny, który stał się benchmarkiem dla całej kategorii. Jego znakiem rozpoznawczym jest niezwykle drobne zmielenie, które w kontakcie ze skórą i pędzlem daje wrażenie niemal kremowej konsystencji. Jego filozofia to makijaż bez makijażu. Został stworzony, by dawać efekt drugiej skóry, ujednoliconej, wygładzonej, ale absolutnie pozbawionej efektu maski. To produkt lekki, pozwalający skórze oddychać i stworzony z myślą o minimalizowaniu ryzyka podrażnień. Dodatkowym atutem jest praktyczne opakowanie z zamykanym sitkiem, które ułatwia podróżowanie i zapobiega katastrofie w kosmetyczce. Słodkie obietnice. Główne atuty brytyjskiej formuły. Wybór Lily Lolo to decyzja o postawieniu na konkretne, bardzo cenione w świecie wizażu wykończenie. Jego największe zalety to nieskazitelny, czysty skład. To absolutny fundament marki. Formuła jest beztłuszczowa, wegańska i wolna od parabenów, talku, sztucznych substancji zapachowych czy konserwantów. To minimalizm w najczystszej postaci, który doceni każda skóra, a zwłaszcza ta wrażliwa. Charakterystyczne satynowe wykończenie. O ile Annabelle Minerals ma formuły wyraźnie zdefiniowane, mat, krycie, blask, o tyle Lily Lolo słynie z jednego flagowego wykończenia. Nie jest to płaski mat ani mocny błysk. To zdrowa satyna, efekt promiennej, wypoczętej cery, która pięknie odbija światło w naturalny sposób. Budowalne krycie na życzenie. Podkład pozwala na pełną kontrolę. Jedna cienka warstwa daje delikatny efekt ujednolicenia kolorytu, idealny na co dzień.
Kolejne warstwy pozwalają zbudować krycie od lekkiego, przez średnie, aż po niemal pełne, bez obciążania skóry. Naturalna ochrona. SPF 15. Obecność fizycznych filtrów, tlenku cynku i dwutlenku tytanu zapewnia codzienną, bazową ochronę przed promieniowaniem UV. To idealne uzupełnienie kremu z filtrem. Ogromna gama kolorystyczna. Marka od lat słynie z bardzo szerokiej palety odcieni z różnymi tonacjami – żółtą, różową, neutralną, co ułatwia znalezienie idealnego dopasowania, nawet przy bardzo jasnych lub oliwkowych karnacjach. Anatomia złotego eliksiru. Co działa w składzie? Sekret Lily Lolo tkwi w proporcjach i najwyższej jakości surowcach. Skład INCI jest wzorem dla całej branży. Mika. Zazwyczaj na pierwszym miejscu w składzie. To ona odpowiada za tę słynną, jedwabistą konsystencję i łatwość aplikacji. Działa jak naturalny wygładzacz, rozprasza światło, optycznie minimalizując widoczność porów i drobnych zmarszczek, co daje efekt soft focus. Tlenek cynku. Dermatologiczny skarb. To nie tylko kluczowy filtr przeciwsłoneczny w tej formule. Ma on przede wszystkim silne właściwości antybakteryjne, łagodzące i gojące. To dzięki niemu podkład nie tylko nie szkodzi cerze trądzikowej, ale aktywnie ją wycisza, co potwierdzają użytkowniczki zauważające zmniejszenie liczby zaskórników. Dwutlenek tytanu. Drugi filar ochrony UV i główny składnik odpowiadający za pigmentację i krycie. Tlenki żelaza. Naturalne, bezpieczne pigmenty, które mieszane są w różnych proporcjach, by stworzyć całą gamę odcieni. To wszystko. Cztery grupy składników, które razem tworzą pielęgnujący makijaż. Głosy z zewnątrz. Jak oceniana jest ta kuracja? Opinie o Lily Lolo są bardzo spójne i dobrze pokazują, dla kogo jest ten produkt. Pochwały za efekt drugiej skóry. To najczęściej powtarzający się komplement. Użytkowniczki kochają go za to, że pięknie stapia się ze skórą, dając aksamitne, ale promienne wykończenie. Wiele osób podkreśla, że nie tworzy maski i jest na twarzy po prostu niewidoczny. Ratunek dla cery. Kobiety z cerą wrażliwą, trądzikową i problematyczną chwalą go za brak zapychania i realną poprawę kondycji skóry. To makijaż, który pozwala cerze odpocząć i wrócić do równowagi. Wydajność. Mimo wyższej ceny użytkowniczki podkreślają, że jest bardzo wydajny. Jeden słoiczek starcza na wiele miesięcy codziennego stosowania. Wyzwania. Podobnie jak przy Annabelle, tu również pojawia się krzywa uczenia się. Aplikacja jest bardziej czasochłonna niż przy fluidzie i wymaga wprawy oraz dobrego pędzla. Niektóre osoby zgłaszały problem z tworzeniem plam, jeśli podkład został nałożony nieumiejętnie lub na nieodpowiedni krem.
Kwestia krycia i cery. To nie jest produkt dla fanek płaskiego matu. Cery mocno tłuste mogą wymagać dodatkowego pudru matującego. Nie jest to też tytan krycia za jednym pociągnięciem. Osoby z dużymi bliznami czy trądzikiem będą musiały sięgnąć po korektor. Co zyskasz, sięgając po brytyjską koronę? Wybierając Lily Lolo, zyskujesz makijaż o wykończeniu, które jest bardzo trudne do podrobienia przez płynne fluidy. Naturalny, zdrowy blask bez obciążenia. A teraz aspekt ekonomiczny. Nie da się ukryć, to produkt z wyższej półki cenowej. Pełnowymiarowy słoiczek 10 gramów to koszt rzędu 90 do 125 zł, w zależności od sklepu. Jest to cena wyższa niż w przypadku polskich marek, ale rekompensowana przez wspomnianą wydajność. Dostępność jest bardzo dobra, głównie w internecie. Znajdziesz go na Allegro, Notino, Ceneo, Lyko oraz w wielu sklepach internetowych z kosmetykami naturalnymi jak Ecco Verde. Linki w opisie. Werdykt? Złoty standard dla fanek makeup no makeup. Gorąco polecamy, ale z pełną świadomością jego przeznaczenia. Lily Lolo Mineral Foundation SPF 15 to nie jest podkład do zadań specjalnych, jeśli chodzi o ekstremalny mat czy krycie full cover. To jest złoty standard dla fanek niewidocznego makijażu. To absolutne zbawienie dla cer normalnych, mieszanych, wrażliwych i dojrzałych, które szukają ujednolicenia i promiennego wyglądu bez efektu maski. To produkt, który zbiera komplementy dla Twojej cery, a nie dla Twojego podkładu. Jeżeli szukasz kompromisu między pielęgnacją, naturalnością a pięknym satynowym wykończeniem, brytyjska precyzja Lily Lolo jest stworzona właśnie dla Ciebie. Dotarliśmy do sedna tej jedwabistej formuły. Muszę przyznać, że wybór między Lily Lolo a Annabelle Minerals to naprawdę trudny orzech do zgryzienia. Obie marki są fantastyczne, ale dają nieco inny efekt. A ty jesteś w drużynie polskiego krycia czy brytyjskiej satyny? Daj znać w komentarzu. A jeśli ten materiał Ci się podobał, to w ramach podziękowania zostaw łapkę w górę.